Cześć, to jest mój pierwszy film. Dopiero co przed chwilą zrobiłem moje ustawienie mojego kanału i stworzyłem mój kanał. I więc tak, jak widzicie po nazwie mojego kanału Antworld, jestem hodowcą mrówek. No trochę dziwne hobby, ale wciągające. I opowiem trochę o moim, o moim hobby. To tak. Mam tu y, pięć królowych, jak się nie mylę. Nie licząc tej kolonii mojej umierającej Messor Barbarus. I tak, moje królowe, które żyją, znajdują się o tu. Mam też część królowych u, moich babci, u mojej babci, którą też pokażę wam. I tak, może najpierw zacznijmy od tej kolonii Messor Barbarus. U niej się źle dzieje. Dlaczego? Bo królowa umarła u nich i królowa u nich umarła, a bez królowej po mrówkach, no to się nic nie stanie. I tak, patrz, widzicie tą rozpacz? Tu, tu jest jedyna komora, w której mrówki żyją. Tu w ogóle same supermajory chodzą. I tak, jest tu, o tu, trup królowej. W ogóle to praktycznie same supermajory i majory żyją. Nie ma ani jednej robotnicy. I to jest właśnie najgorsze. Nie wiem, co ja mam, nie wiem, co ja mam robić z nimi. Tak wygląda ich arena. O. W tym, w tym, tym, jak to? Jest właśnie woda z cukrem, czyli tak jak powinno być. I tu mam higrometr i termometr razem wzięte. I tak to wygląda, ale jeszcze się nie smućcie. Odkładamy na kolonię A. I tu, tu jest grób mrówek. I grób mrówek jest też o tu. W ogóle tu była większość yy, trup, większość mrówek kolonii jest tu właśnie. Tutaj zaczyna rosnąć. Nie wiem, czy to jest pleśń, czy coś. Ale tak. Poczekajcie chwilę. Odłożę tą kolonię.
Dobra. Odstawiona kolonia. Teraz trzeba pogadać o tych dwóch królowych. To tak, najpierw zaczniemy od tej. I tak tu dopiero co się rozpoczyna pokolenie. Jeszcze nie ma w niej ani jednej mrówki. W sumie nawet nie wiem, czy te mrówki z tego wyjdą. W sumie te wyjdą pewnie, ale czy to wyjdą samce, czy nie. Bo patrzcie. Tu się znajduje moja królowa mrówek Solenopsis fugax, którą zgarnąłem z mrowiska. Wiem, że się tak to nie powinno robić, ale bardzo chciałem ją hodować i nie mogę się powstrzymać. I tak, jak widzicie, ona ma skrzydła. Trochę nie widać tych skrzydeł, ale zaufajcie mi, one mają na sobie. I tak te białe kropeczki, które tu są, to są ich jajka. I tak, to są mrówki, które gryzą. A te gryzące mrówki zazwyczaj się e, rosną szybko. Zazwyczaj rosną szybko właśnie i o, teraz zobaczycie jej skrzydła. I właśnie tu jakby jeszcze nie ma ani jednej larwy. I to mnie trochę martwi, ale mam jeden pomysł, że w razie czego, jak ta królowa nie będzie zapłodniona, to złapię nową, może też ze skrzydłami, jak da radę, sorry za ten kabel. I, i ten. E, jak tu będą samce, to te samce wpuszczę do tej drugiej królowej i ona y, się zapłodni razem z tymi samcami i w tym już, bo tak zazwyczaj, bo, bo jej w sumie też puściłem samca innego, ale nie wiem, czy ten zbiornik wiecie czy nie, to nie wiem, czy się mógł wypełnić do końca, bo jest taki, bo y, królowe mają właśnie taki, taki zbiornik, żeby nie mówić brzydko, z płynem pokoleń i one właśnie tam gromadzą ten płyn pokoleń i tam jakoś te jajka się zapładniają i powstają z niej mrówki. A mógł się nie wypełnić właśnie ten zbiornik, bo e, jakby się, jak, żeby się wypełnił ten zbiornik, to potrzebuje kilka samców, ale może tu wyjdą jakieś robotnice. Jak wyjdą robotnice, to może wypuszczę tą królową, a jak przez większy czas będą robotnicy, to wypuszczę tamtą, którą miałem wziąć. Tutaj mam taką fajną bransoletkę z Egiptu. Taki amulet tak naprawdę z Egiptu, który podobno szczęście przynosi. Dobra, ale to jest kanała mrówka. Tak. Teraz zobaczycie bardziej te, te jajka, a w sumie może nie. Ale dobra. Trzeba teraz kamerę postawić.
O! Dobra, tę królową można odstawić. I teraz pogadamy z tej królowej, która ona jest na bank zapłodniona i w niej są mrówki. I tak, nazwałem ją Beata. Nie mam jeszcze imienia, tak naprawdę to moja koleżanka nazwa ją Beata. A ta królowa jeszcze nie ma nazwy. <laughs> A w ogóle zanim przejdziemy do tego, to tu w Egipcie złapałem kraba. Nie wiem, co ja mam z nim, z nim zrobić. Ale tak coś tu jest dziwnego. Nie wiem, to jest chyba wszystko normalne. I tak, też czas porobić gadu gadu z tą królową, to tak. Na, nie, nie ma tu żadnych wad, tak jak u tej królowej, że... Ups, sorry królowa. U tej królowej, że nie jest zapłodniona czy coś, bo ona jest na bank zapłodniona, bo nie ma tu mrówek ze skrzydeł. W sumie tak samce wyglądają. I tak, jak możecie zobaczyć, żyje, o! Tu jest królowa, o. Tu mieszka sobie królowa. A tu, jak u niej widać, są mrówki, które się opiekują jajkami. I tak tą królową złapałem podczas lotu godowego na moim placu zabaw. Znalazłem ją. Większość, większość moich królowych mrówek jest właśnie z tego gatunku. W sumie nawet można powiedzieć, że wszystkie. I tak, może dzisiaj albo jutro, bo mi przyszły formikary, jak w Egipcie byłem, to może nagram odcinek, jak robimy unboxing formikarium. I tak właśnie tak to u tej królowej wygląda. Jakbyście się pytali, co to jest, to są właśnie takie przegródki, że mrówki będą w jednej, w jednej komorze gromadzić nasiona, jakieś jedzenie, a w drugiej jajka, w której będzie, i w której będzie siedziała królowa. Tutaj jest zbiornik z samą wodą, czyli się nie trzeba obawiać, że tu coś złego będzie. Można ją... O! I tak to właśnie wygląda. Okej. I to <laughs> by było w sumie na tyle. Może jeszcze nagram jeden odcinek. Nie wiem, czy dzisiaj, albo jutro. W sumie jutro to na pewno. O moich y, królowych mrówek. O moich dalszych królowych mrówek. I tak w sumie już nie wiem, co ja mam powiedzieć i zostawcie lajka i suba. Będzie mi miło. I pa pa.